Jeśli pierwsza scena filmu rozpoczyna się od cycatej blondyny w skąpim bikini, do tego biegającej po dżungli i gonionej przez coś, co wygląda jak predator,
To wiedz, że coś się dzieje.
chwilę później widzimy dwie kolejne młode damy w równie skąpych strojach, a wręcz dokładnie takich samych jak pierwsza uciekinierka. Tym razem jednak są one przykute łańcuchami gdzieś w ładowni statku kosmicznego. Dedukcja godna Sherlocka Holmesa podsunęła mi myśl, że zapewne zaraz uwolnią się w jakiś niezwykle sprytny sposób. I wiecie co? Miałem rację. Nie dość, że młode damy uwolniły się, to jeszcze sprawnie załatwiły dwóch strażników. Swoją drogą zwróćcie uwagę na ich hełmy. Widzicie podobieństwa, prawda? Jednakże strażnicy to nieudacznicy, ponieważ jeden jedyny Boba Fett nie dałby się nigdy tak łatwo podejść. Szczerze wam powiem, że byłem zachwycony tym początkiem i spodziewałem się porządnego filmu klasy B. Wiecie, takiego, który ogląda się z kumplami przy piwie i który daje z siebie wszystko, czyli nie więcej niż 20%. Do tego Slave Girls from Beyond Infinity, ponieważ taki jest tytuł tego filmu, to film, który w latach 90. uznano za tak skandaliczny, że aż trafił do Senatu Stanów Zjednoczonych jako przykład moralnego upadku Ameryki. To chyba pierwszy przypadek w historii, gdy senatorowie debatowali nad filmem, w którym głównym problemem jest to, że bohaterki zapomniały założyć więcej niż trzy kawałki skóry na krzyż.
Haven't got a swimsuit, but I'm sure you won't mind.
I'm to check the guest rooms upstairs.
Why bother? Everyone's still asleep.
Szczerze wam powiem, że nie do końca rozumiem, o co była ta cała urabura, ponieważ jak się okazało, po obiecującym początku przyszła bida z nędzą i kosmiczne niewolnice bardzo mnie rozczarowały. Ale po kolei. Poznajcie Darię i Tisę. Dwie niewolnice, które uciekają z kosmicznego lochu, by wpaść w jeszcze gorsze bagno. Grane są one przez Elizabeth Kaitan, gwiazdkę kina B oraz Cindy Beale z takim czarem, że role drzewców we Władcy Pierścieni dostałyby bez konieczności uczestniczenia w castingach. A do tego wydaje się, że ich jedynym przeciwnikiem jest konieczność noszenia ubrań, a głównym zadaniem natomiast bieganie po planie w skąpym stroju albo i nawet bez niego. Po kradzieży statku, bo najwyraźniej w przyszłości nie trzeba umieć pilotować, wystarczy tylko wciskać losowe guziki, nasze bohaterki rozbijają się na tajemniczej planecie, gdzie czeka na nie Z. Złoczyńca z zamiłowaniem do polowania na ludzi i charyzmą godną co najmniej Ewy Kopacz. Jego dom strzegą dwa roboty pełniące rolę strażników. Z oferuje dziewczynom nowe ubrania i zaprasza je na kolację.
Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Tam poznają dwoje innych ocalałych z katastrofy, Ricka oraz jego siostrę Szalę, którzy ostrzegają, że coś jest nie tak, ponieważ ich towarzysze z rozbitego statku zniknęli bez śladu. W tym momencie film powinien budować napięcie, sugerować, że Z skrywa mroczne tajemnice. Ale tego nie robi. Zamiast narastającego niepokoju dostajemy po prostu nudną scenę rozmowy przy stole. I to jest główny problem tego filmu. Jest po prostu nudny i źle wyreżyserowany. No ale idźmy dalej. Nocna wizyta w sekretnym pokoju trofeów rozwiewa wszelkie wątpliwości. Ściany zdobią odcięte głowy poprzednich gości Zeda, na których urządził sobie polowanie. Doskonale wiadomo, że budżet był niski, stąd wiele można wybaczyć. Ale pokój trofeów to miejsce, które powinno szokować i budzić grozę. Zamiast tego widzimy jedynie jakieś manekiny w tle i nie dostajemy nawet jednego porządnego ujęcia na trofeum. To, co powinno być jedną z najważniejszych scen w filmie, jest nijakie, leniwe i jedynie powoduje pojawienie się na ustach uśmiechu politowania. Jeszcze większy zawód sprawiają nam sceny polowania.
God, please, no!
Zamiast napięcia otrzymujemy rozwodnione sceny, które wyglądają, jakby były kręcone w niewielkiej szklarni. Z raz jest za bohaterkami, a raz znika, jakby reżyser zapomniał, że to on jest łowcą i zagrożeniem. Z, a nie reżyser oczywiście. Tempo całego filmu jest nijakie, a sceny wyglądają, jakby były kręcone bez żadnego pomysłu. Często brakuje logicznego połączenia między nimi. W pewnym momencie jedna z bohaterek wchodzi do jaskini na plaży, a wychodzi w dżungli. Podczas finałowej walki Z przygniata Tisę do ściany, ale w następnym ujęciu Z już kompletnie gdzieś wyparował. I tak jest co jakiś czas. Wracając jednak do fabuły, Rick i Daria, świadomi swojego losu, wymykają się do dżungli jeszcze przed świtem, by zastawić pułapki i poznać teren. Tymczasem Z bierze Szalę jako zakładniczkę i siłą zmusza ją do uległości, chcąc sprowokować Ricka do udziału w polowaniu. Wysyła również robota, by sprawdził, czy pozostali są w łóżkach. Ale Tisa zatrzymuje go, odwracając uwagę nocną kąpielą. To w zasadzie jedna z lepszych, przypuszczam, że niezamierzenie, scen w filmie. Tisa wabi robota na plażę, uwodząc go do tego stopnia, że głupia puszka nie jest w stanie się oprzeć jej nagości. Czujecie ten absurd? A gdy roboty zaczynają się między sobą kłócić, przypomina to trochę parodię Threepio i R2-D2 w wersji dla dorosłych.
Doing here?
Watching her.
The master ordered you to check the upstairs rooms.
Everything at the house is in order.
Did you see for yourself?
Well, no.
Niestety bardzo z tą sceną kontrastują momenty, które wcale nie pasują do estetyki tego filmu. Jak chociażby sceny próby gwałtu. Są brutalne i niesmaczne i bynajmniej nie ma na nie miejsca w filmach klasy B. Albo robimy głupiutkie kino, właśnie klasy B, albo stawiamy na poważny thriller. No nie da się być jedną dupą na dwóch weselach. Do tego czarny charakter, czyli Z, ma w sobie tyle życia, ile schnąca na ścianie farba. Grający go Don Scribner postanowił się chyba dopasować poziomem aktorstwa do dwóch półnagich dam, ponieważ aktorsko jest tu tyle samo finezji, co w czteropaskowych podróbach dresów Adidasa z bazaru. Elizabeth Kaitan i Cindy Beale dostarczają linie dialogowe z entuzjazmem godnym czytania instrukcji obsługi tostera, a Scribner jako Z stara się nadać swojej roli głębie, ale kończy z charyzmą zamrożonego kurczaka. W ogóle aktorstwo w tym filmie jest mniej więcej na poziomie polskiego, amatorskiego porno. Jest źle. Najważniejsze pytanie brzmi jednak, czy Slave Girls from Beyond Infinity da się oglądać, pomimo tych wszystkich niedoróbek? Odpowiedź, no niby się da, ale to chyba pierwszy film, którego nie polecam. Znajdziemy tutaj co prawda kilka zabawnych momentów oraz niezamierzone zapewne poczucie humoru, ale jako całość myślę, że możemy sobie Niewolnice odpuścić. To nie jest film, który pozostaje w pamięci, jak inne klasyki z lat 80. Zamiast tego tonie gdzieś w morzu przeciętności, pozostawiając po sobie tylko wspomnienie tego, że ktoś kiedyś zrobił The Most Dangerous Game, ale z większą ilością bikini i gorszym scenariuszem. Nie, nie polecam. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście aż do samego końca. Jeśli podobało Wam się, proszę dajcie rączkę w górę, łapkę w górę oraz zostawcie suba, a jeśli to zrobiliście, dziękuję Wam bardzo. Natomiast jeśli nie podobało Wam się, no cóż, dzięki bardzo, że wytrwaliście do samego końca. Słucham Waszych wszystkich uwag, mam nadzieję, że jest odrobinę lepiej z dźwiękiem i z montażem. Nie jest idealnie, ale ciągle pracuję nad tym, więc czasem powinno być coraz lepiej. I co? To by było na tyle. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia.